Wołomin, ulica Szafranowa. Właśnie tutaj, na bardzo dużej zielonej działce, znajduje się ten niepozorny dom. Dlaczego niepozorny? Ponieważ skrywa w sobie ogromną przestrzeń. Nie wierzycie? Zobaczmy go razem. Parter to przestronny salon z kominkiem, oczywiście z wyjściem na taras. Można go połączyć z kuchnią. Dodatkowo na parterze mamy też dwie sypialnie, łazienkę i kotłownię. Pierwsze piętro to aż pięć niezależnych pokoi oraz łazienka. Zewnętrzne schody pozwolą wyodrębnić tutaj niezależne mieszkania. Jedną z najważniejszych rzeczy jest lokalizacja. Ten dom znajduje się w niedalekiej odległości od stacji P K P Wołomin Słoneczna, od szkół, przedszkoli, sklepów. Wszystko mamy w zasięgu spaceru. Znajdujemy się w jednej z najszybciej rozwijających się części Wołomina. Jednocześnie ta działka z każdej strony jest otoczona zielonym płotem, przez co zaznasz tutaj pełni prywatności. Dodatkowym atutem jest oczywiście bliskość trasy S osiem. Więc jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, zadzwoń do mnie i umówmy się na spotkanie.